Witamy serdecznie w serii Robimy Simy.
Hej.
To jest bodajże czwarty odcinek, ale jest też on związany z nową serią, którą chcemy wprowadzić, bo będą tam te dzisiejsze postacie mieszkać w sąsiedztwie gdzieś.
Mhm.
Czyli no w dalszym.
No, w dalszym sąsiedztwie, bo już w sumie mamy domy porozkładane.
An, ano, e, Modi i Nanna.
Oba.
Dzisiaj chcemy ich zrobić. I teraz tak. Mm, czy my chcemy ich zrobić jako dorosłych? Czy, znaczy nie, no jako dzieci nie możemy, bo on...
Młodych dorosłych wtedy.
Jako młodych dorosłych.
No to jest facet pierwszy, to możemy od Modiego zacząć.
No spoczko. Tylko czekaj, on musi być taki bardziej żółty, nie?
Dajesz mu imię?
No dobra.
Aha.
Modi Viking.
Mhm.
Modi Viking.
No oni pewnie dziwacznie wyjdą, bo serio chcemy zrobić ich tak jak byli.
Aha.
Bardzo podobnie przynajmniej. Nie no, żółta, normalnie żółta skóra po prostu.
Żółta, nie?
No byli żółci, nie? Po prostu.
Byli żółci, no. Byli, byli. Więc no, tak wyglądają wikingowie. Czy on był gruby? Nie, ale też nie był taki super chudy. Czy miał mięśnie? No coś tam może miał, ale minimalnie.
Mm.
Dobra, włosy.
Jest prawie podobny.
Prawie.
Yy, w sumie to już hełm tylko.
W sumie hełm, nie?
No, bo mamy pobrane specjalnie dla Modiego.
Mhm, mhm.
Yy, to w, obok.
Tutaj w czapkach, nie?
Mhm.
Ej, a hełmu nie było w dodatkach przypadkiem?
Nie wiem.
Hełm był w dodatkach.
A może w dodatkach?
Dobra, to ja wejdę może w dodatki. Czy, chyba że potem dopiero.
To ustaw mu jakieś, jakieś włosy krótkie po prostu.
Spoczko.
I wtedy.
No te na przykład.
Nie wiem, brązowe tylko, co? On mia, oni mieli, oba mieli brązowe chyba. Znaczy, chociaż u niego nie wiem w końcu, czy było widać te włosy.
Aha.
Chyba? Nie wiem.
Tak średnio.
To są rude.
Kurde, no.
Ech.
Okej. Eee, no na razie podobieństwo jest takie, że go nie ma.
Wiesz co? Mogę na chwilę, bo trzeba mu zdjąć...
Tak, ty to...
Yy...
Oksy, nie?
Tak, i te kolczyki w ogóle, bo no... No nie.
A to jest modny wiking.
Modny wiking. <clears throat> A dobra, zrobimy tak.
Ogólnie testowaliśmy ten hełm. Nie wygląda on jakoś super, no ale jest z rogami.
Nie wiem, czy teraz już go zakładać. Może jak zrobimy twarz najpierw.
No, może najpierw twarz zróbmy.
Dobra, no to brwi, no jakieś dajmy może dość... No coś takiego, tylko jeśli potem poprawi, nie? Aby nie były takie groźne.
Aha. Brody nie miał. Mm.
No, rzęsy mu są potrzebne zbytnio, a dobra.
Właśnie bro, brody nie miał, więc trzeba ją usunąć.
Brody nie miał.
Mm, owłosienie ciała, tak.
Owłosienie ciała. Tego nie wiem.
Dobra. On jest młody.
No, załóż.
Nie ma jeszcze.
Jeszcze mu nie wyrosły.
Dobra, zróbmy to na podstawowej twarzy. No to teraz będzie śmiesznie, bo ryjec po prostu musi być jak najbardziej okrągły.
Ano? Czekaj, czy on ma nos? On nie ma chyba nosa.
Właśnie oni nawet nosa nie mają, więc mówię, że to będzie nawet zabawne.
Dla, dlatego właśnie wikingowie wyginęli. Nie ma już wikingów.
Tak.
Znaczy dobra, no jest, jest Norwegia i te sprawy. Ale to nie to samo. Rozmiar pod, podbródka to jest.
No tak. O, zajebiście.
No kur. On wygląda w tej chwili jak żółty M M S, nie?
O. Dobrze. Nie, no to nie. Jezus, co on tu ma zrobione?
A, mamy też dla nich... E, przy...
Ej. Nie, dobra, przepraszam.
Nie. Mamy też dla nich przygotowaną specjalną wioskę średniowieczną, e, która tam nie jest chyba w całości taka, jak być powinna, bo tam było,
Okrągła twarz. Nie, dobrze.
bo było wymagane kilka dodatków, ale ogólnie większość jej jednak się zachowała, tych rzeczy, które tam miały się pojawić.
No, niektóre się udało.
I normalnie można tam mieszkać, są meble,
Można mieszkać, może... Czekaj, jak było?
do, domy są wszędzie, można oglądać ten dom.
Domy są wszędzie. Tak, właśnie. O to mi chodziło. No, oczy mieli w sumie okrągłe.
Tak.
Nie były jakieś wielkie czy coś, ale no. Yy... No.
Coś takiego, może.
Rozstawienie oczu, osadzenie oczu, bla, bla, bla.
Jezu, oczy kosmity.
Mm.
A te uszy kosmity to szybciej dla mnie są ten, uszy elfa.
A, rozumiem. Dobra, no. Yy...
Za chwilę będzie najśmieszniejsza część, bo nos.
A, no, racja. Czekaj, Nana miała ogólnie chyba zielone oczy, a on miał niebieskie. Mi się tak wydaje, że tak właśnie było.
Chyba tak było, no.
Więc dajmy mu takie. No, niech ma to podstawowy kolor nawet.
I teraz creme de la creme.
Mmm. No, róbmy no, to na podstawowym wysokość.
Jezu, ostatnia postać, która miała, nie miała nosa, to była pszczółka Maja. Jak, jak żeśmy ją robili.
Rozumiem. Twój, twój zachwyt.
Tak. I ogólnie sąsiedztwo będzie bardzo ciekawe w tej serii.
Już parę osób się nawet tam wprowadziło.
Tak, tylko jeszcze musimy pomyśleć, kogo dokładnie tam dać, nie?
Ano.
W sumie mam tylko kilka.
Wiadomo, że, wiadomo, że czasem będą jakieś randomy. Jezu.
No, nie wiem, co się dzieje.
Boże. Czekaj, myśmy jakoś to zrobili, że prawie, że w ogóle tego nosa nie było widać, nie?
Tak, ja to wszystko biorę na jakiś tam...
Boże. Obrót końca nosa. No i w ten sposób Modi się udusił.
<laughs> Jest dobrze.
Nie. On jak jakiś jaszczur teraz wygląda.
Nie.
Nie.
Aha.
No.
I to jest właśnie Modi.
Tak właśnie go sobie wyobrażałem.
<laughs> Nie wiem, ryjec jak ryjec. W sumie tam miał dobry. Dobra, zostawmy mu taki.
A wiesz co, mi się wydaje, że mu włosy były widoczne.
Ewentualnie.
E, miał takie szade. Tylko że pewnie jak się założy mu ten hełm, to i tak wyjdzie na jedno.
Aha. Jakie miał, mówisz?
Takie jak Sonic trochę.
Aha. Tak, tak, tak.
Takie jak Conan.
Też mi się coś kojarzy.
Trochę takie ten.
Ale dobra, bo w sumie, no.
Detale.
Detale.
Czy on, on miał piegi?
Oni mieli piegi.
Piegi.
Chyba oni oba mieli.
Tak. O, obydwoje mieli piegi, no.
Nie? No dobra. Mm, makijaż, czyli tu już nic.
To już nic. Okej, to teraz on, on miał ogrodniczki.
Dobra, mogło być gorzej. Poczekaj, najpierw mu trzeba hełma założyć.
A, no tak, to prawda. No, trochę wkurzające jest to, że te wszystkie hełmy, rogi i tak dalej są w dodatkach. Nie zawsze, nie zawsze wtedy można kilka dodatków naraz.
Zgadnijcie, kto będzie miał takie uszy założone.
No, wiele osób.
Wiele.
Dwie.
Tak. Chwila, nie, dobra, zdejmę to dla pewności, bo nie wiem. E, czekaj, czekaj, czekaj. Czy to było to?
Tak, to było to.
A! I zobaczcie, jak to beznadziejnie wygląda, ale nie mogliśmy nic lepszego znaleźć, a nasza rozgrywka i tak jest do dupy, więc...
Boże, jak... No, powiem ci, że na e, filmiku to lepiej wyglądało, ale no dobra.
Ja nie rozumiem, czemu to po prostu powinno być niżej.
A no, to powinno być niżej.
Ale nie da się.
No dobra, bo to jest, wiesz, to jest ten...
Więc elo. Czy on miał jakiś brązowy go? Brązowy? Czy nie?
E, ten, ten hełm?
No.
Mm, a on nie miał takiego metalowego?
Dobra, niech będzie taki, walić, nie?
Dobra, bo...
Ogrodniczki, no pamiętam i chyba czerwoną koszulkę pod nimi.
Tak, czerwona koszulka i niebieskie ogrodniczki.
Tylko teraz czy będzie coś takiego?
Wiem, że w formalnych na pewno jest, a kurde... I, i, i to jest dosyć dziwne, że to by miało być w formalnych. Chyba że to jest cały strój.
No właśnie.
To nie pytajcie, co tam było na końcu.
O, jest!
O!
To jest teraz taki bardziej Mario Boży.
No.
Ale w sumie można mu zmienić ten kolor koszuli.
No, buty są dobre.
Nie, on miał sandały.
A, a sorry, sorry, sorry. To od razu zmienię mu na sandały.
Co prawda tu są bardziej Japonki niż sandały. E, dobra, to jest współczesna wersja. Więc może...
Chyba nie ma zwykłych sandałów, tylko takie jakieś gówna.
Nie, taki zwykły, tak, tak, takie zwykłe może w jakimś dodatku. No, to jest okej.
No.
On w ogóle miał tak, takie koturny, nie? Takie drag queen.
Niebieski po prostu, nie?
Tak. Niebieskie.
Coś takiego?
Aha.
O. A to chwila.
Niech ktoś się namaluje. Geometryczne.
Albo nie, dobra, zrobimy tak, tak.
Aha. O!
Pięknie.
Ja myślę, że Nana jednak będzie śmieszniejsza.
Myślisz? Znaczy on już jest dziwny przez ten hełm, a ona go nie będzie miała.
Ano. No niby prawie.
Na nią w ogóle nic nie ściągaliśmy, więc ja nie wiem, jak ona wyjdzie. No dobra.
No to stroje wizytowe.
Szable mu dać.
O Jezu. Nie, no pewnie gdzieś tam młot byłby do ściągnięcia, ale już bez sensu.
Ojeny. Czy tu są... Czy to jest ten hełm dodatkowy?
Właśnie, czy on nie może zakładać hełmu na y, wizyty?
Bez sensu.
Są.
Może.
Może ten, ten hełm się unosi nad nim. To wygląda tak, jakby...
No, dla jego.
Tak, jego włosy to jest po prostu taka twarda... To jest taki twardy plastik, który unosi ten hełm.
Czekaj, były te spodnie z szelkami opuszczonymi, więc damy mu takie.
A.
Tutaj są szelki.
Są. Okej, dobra.
Krótka przerwa, ale już jesteśmy.
Tak, dużo się tam nie pozmieniało.
No, tu na elegancko.
A.
Nie wiem co innego w sumie, bo no niestety nie ma jakiegoś wielkiego wyboru, aby było ciekawie. Chwilę, zrobimy tak, tak. Tu są jego szelki, opadły munachy i w ogóle. Mm. No, mów coś, bo ja nie wiem, co mam mówić przy tym.
No, tutaj właściwie to już wymyślamy tak bardziej, nie?
Tak, to jest tak na szybkiego w sumie.
Wierny, wiernie to myśmy go mieli oddać, no, w tym pierwotnym stroju jego.
No.
Ej, on w miniaturce, on w tej miniaturce na tym swoim portrecie wyglądał jak jakiś Egipcjanin z tym hełmem.
A, a, o, rozumiem.
A on w hełmie też musi spać.
No wiem, wiem. Nie wiem, dam mu całą piżamę?
No,
Bo nie wiem, co innego. W sumie kogo to obchodzi? Pewnie nie będziemy się z nimi aż tak często widywać, tak?
tu się okaże.
Nie, nie o to chodziło.
No to bardziej takie rogi. No.
No, niebieskie. A, dobra. Pięknie.
No, teraz strój sportowy, bo wiking...
Ech. W sumie moglibyśmy tego nawet nie nagrywać, ale wiem, że lubisz długie filmiki dodawać.
Wiking... A no, wikingowie bardzo dużo uprawiają.
Zgadnijcie, dla kogo to.
No, ciekawe, nie? E, wikingowie lubią dużo Nordic Walkingu uprawiać.
Tak?
Tak, no stąd to by się inaczej nie nazywało Nordic.
A. A.
No tutaj Modi Mario, Modi i Mario.
No to...
No dobra, aha, no tak, hełm, musi być hełm. On w nim na, na, napływać będzie.
Najwidoczniej. Ale... Nie, no będzie raczej taka opcja. Ten hełm chyba zawsze można dać wtedy.
Mhm. Nie no, skoro rogi można ciągle dawać, to, to raczej też.
E... O. Dobrze.
No, teraz strój kąpielowy.
Oui.
Czarne maj... Nie no.
E...
Niebieskie.
Znaczy, pff, mogę mu zmienić.
Znaczy wiesz, to tam nie jest takie jakieś super ważne.
Niby nie, ale... No i oczywiście hełm. Dobra, teraz zaraz przejdziemy do czegoś ciekawszego, czyli do charakteru. Nie wiem, Jezu, nie!
Miecz.
Szabla.
Dobra, e, to teraz tak, charakter, dodaj cechy.
Tutaj.
Mm, to na razie nic nie pasuje.
Jaki, poczekaj, jacy oni są w ogóle? Oni się czymś różnili, różnili z charakteru, czy w ogóle... A!
Trudno to stwierdzić.
No.
Poczekaj, mogę ja? Zobaczę. Myślę, że fizyczne będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy. Odważny. Myślisz, myślę, że tak.
Mhm.
No, weźmy, że jest sprawny fizycznie. Brak czy charyzmatyczny. Hmm, hmm, hmm. A weźmy, że jest przyjacielski.
Nebo Gork.
Czy świetnie całuje, to nie wiem. No, dobry.
Pamiętam, że Nana jest sprytna, bo tak powiedzieli.
No.
Sprytna Nana dostrzegła coś tam, dziurę.
Tak, a z drugiej strony grać na sprytne smyki.
Ano.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Nie wiem, może dasz coś, który uwielbia przyrodę.
A może lubi psy, bo na wilku jechał.
No dobra.
Znaczy Nana teoretycznie też, ale dobra. Dobra. E, międzynarodowy superszpieg, towarzysz psów, światowej sławy chirurg, przywódca, przywódca wolnego świata.
Dobrze.
Żad, żadnych granic. Muzyka dla dzieci. E, weźmy, no niebieski. Jaka tutaj pod... Steak. Steak.
Deepa Hadura.
Tak.
Oh, oh, Bettagirna Vitasici.
Beregirna Vidasici.
Ebly Conderoy.
No nie wiem.
Chabo.
Zawsze w tych, w tych głosach trudno jest mi cokolwiek stwierdzić, który jest ten właściwy.
Zapaglow. Bobble Herbie.
Dobra, żaden. To tak po prostu jakiś w miarę normalnie brzmiał.
Aha. A jeszcze zna... A, do... A dobra, znaku Zodiaku nie musimy tam robić.
No, ma ten.
No ma skorpiona. Dobra, to teraz ciekawsza rzecz, czyli Nana.
Potem jeszcze trzeba na końcu zrobić, że są siostrą i bratem, nie?
Tak, tak.
Abym nie zapomniała.
Nie, byłoby śmiesznie, gdybyś zapomniała, oni się ze sobą zeszli.
O Jezu.
No, wikingów, wiesz.
Susu.
Nie wiem.
Nie?
Nie.
No, wykapana Nana. Nana Wiking.
Eee...
Oczywiście kolor skóry ten sam. Za dużo marchwi jadła.
Eee... No, będzie szczupła po prostu. No, dobra. No, fajnie.
Włosy. Teraz ona ma... No jakieś tam ma włosy. Ma brązowe przede wszystkim.
Brązowe.
Ale chyba dłuższe, tak mi się wydaje.
Jakieś te...
Czy myślisz, że...
Wiesz, to czasem trudno ocenić, nie? Tak naprawdę w takich postaciach jednak.
Może te?
Całe. Te ma już...
Te chyba za... O, a może te?
Te już jedna nasza postać w sumie ma.
Aha.
Znaczy, nie, że coś to szkodzi, ale myślałam o trochę innych może.
A, okej.
Chociaż nie, no dobra. Chociaż ona miała grzywkę?
Bo wiesz, bo...
Ona miała jakieś takie dziwne włosy przy twarzy.
On, ona też miała takie sonikowe bardziej.
No właśnie, ja wiem, dlatego to trudno jest jakkolwiek odwzorować.
Jak widzicie, mamy tam jakieś mody na włosy ściągnięte, ale też, też nie ma ich aż tak dużo.
A tylko kilka. No to nie wiem, to wybierz, które.
No ja myślałem o tych, które proponowałem.
Te? No dobra.
Wiem, że która postać je ma, ale no, to i tak tego nie będzie aż tak widać.
Trochę jaśniejsze może. Nie, no wiem, wiem. Dobra.
Spoczko.
Yy...
Eee, brwi to ja nie wiem.
No brwi. No brwi jak brwi.
Są. Teraz twarz, czyli najważniejsza chyba rzecz.
Najlepsza. Czyli robimy tak samo.
Najlepsza.
Dobra, może wezmę od tej podstawowej.
Aha.
Zawsze. Eee, profil twarzy. Coś tam. No, szerokość taka. No, wysunięcie. Rozmiar płotu to jest. Przepraszam.
Nóż, znaczy, nóż, kurde. Nos też trzeba e, zmniejszyć, tak żeby było widać, że ona jest jego e, siostrą z nieprawego łoża.
Wiem. Jezus.
Jezu.
Kim wolałeś grać?
Hmm.
Modim czy Naną?
W dzieciństwie chyba Naną, dlatego że miałem jakąś fazę na zabijanie tych, tych trolli w lesie i ona mogła to spokojnie z daleka zrobić.
A. A, aha, łukiem?
Tak. A teraz mi się po prostu nie chce tego robić, bo wiem, że mogę uciec przed nimi.
No ja Naną, bo jest dziewczyną, koniec.
A.
<laughs> I tak daleko nie dochodziłam, jak to w prawie wszystkich grach.
No ja się zawiesiłem na tym, tej latającej maszynie.
A.
To było dla mnie coś, czego się nie dało przejść. W ogóle pamiętam, że e, w tej gazecie, do której dodawali tę grę, tam gry się się nazywała, e, była niby cała solucja do przejścia tego, a tak naprawdę ta solucja się kończyła jakoś parę misji przed końcem.
Aha. Aha.
I dalej już nie wyjaśnili. Nie wiem, czy nie doszli tam, czy, czy im kartek nie starczyło, żeby to wydrukować.
Strasznie dziwne, nie? Takie w połowie ucięte.
Kończyło się chyba na Frei, na tym kruku, którego trzeba było pokonać.
Aha.
I potem takie, ja byłem przekonany, że to już jest koniec tam wtedy. Już się pojawia Loki, wtedy się go zabija.
Mhm. U niej to jeszcze lepiej wygląda. No, bla, bla, bla.
Czekaj, ty ustawiłaś zielone oczy?
Tak.
A, okej. Nie, bo tak nie widzę. A nie, dobra, są zielone.
No. Yy. Dobra, to wygląda dziwnie. Yy.
Człowiek jaszczur.
Yy.
Jezu. Ona chyba uległa jakiemuś wypadkowi.
Dobra, tak. No. W sumie, ej, w sumie oni mieli szerokie dość usta, ale dobra, już nie będę...
I ona... Tak.
Jemu też tego nie zrobiłam, więc ten...
Ano.
Yy... Już nie będziemy robić z nich aż takich. Bla, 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 co ja robię w ogóle? Dobra, po prostu zmniejszyć.
I pamiętaj, że ona też miała piegi, nie?
Tak.
Bo one zaraz będą do ustawienia.
Jeny. Wygląda dziwnie. Czekaj, może jakoś normalnie trochę.
Czyli dobrze.
Ja. Piegi. Okej. Coś jeszcze? Tutaj nie.
Nie, w tym tutaj chyba nie. I teraz tak, ona miała taką...
Teraz to ja nie wiem co.
Ona miała taką sandały i sukienka taka biała w jakiś krop, w kwiaty.
Znaczy sukienkę, no ten. Kwiaty.
No i tyle.
Znaczy to pamiętam, tylko że wiesz, czasem trudno takie rzeczy tu odwzorować. No te są całkiem spoko. Jeszcze tylko zobaczę, bo kurwa.
No bo niestety gra nie wytrzymuje naszej inwencji twórczej.
Tak.
No te od tamte od biedy też by mogły być, ale też są dobre.
No te.
No! Tylko trzeba temu dać jakiś konkretny kolor, nie?
Tak, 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 kolor. I sądoły. A tu już jest trochę większy wybór. Można jej dać na przykład takie.
A no.
Albo takie. Nie, dobra, te.
Ja myślę, takie klapki, kuboty.
Rzymianki. <laughs>
O Jezu, przypomniało mi się, jak widziałem tego moda, że e, Rzymianki dla mężczyzn. W sensie niby okej, jak się chce rzeczywiście Rzymianina zrobić, ale tam to było w takim sensie, że koleś w normalnym stroju nosi te Rzymianki.
A.
E, kwiaty, jakie... Motylki.
To jest w sumie trochę podobne, ale tylko trochę.
On, ono.
Mmm.
<laughs> Wiking z dinozaurami, nie? Tam to było takie kaszepści trochę. O! Tylko ten kolor. A tu, tu są jeszcze kwiaty.
Czekaj, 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 jeszcze patrzę właśnie.
O, to chyba szybciej. Nie sądzisz? Może to?
No dobra. Mm.
Nie wiem, jakiego koloru były te, te kwiaty.
Różne właśnie, o to chodzi, dlatego tak myślałam, aby znaleźć po prostu coś kolorowego. A, kurde, nie wiem.
No nie, no te kwiaty może.
O, uff, uff, bo musi być coś idealnego tutaj.
No mówię ci.
Hmm, a jakbym temu zmieniła kolor na biały?
To jest zbyt trudne.
Ja wiem, że ty się ro- rozkoszujesz robieniem tych postaci.
Znaczy, czasem mnie to wkurza, ale jak już wiesz, lubię, aby były dość podobne.
No.
Jezu, ale do dupy to wygląda, nie? Dobra, weź, ja już daję tamtą, co ty mówiłeś chyba, bo ja nie wiem.
A no.
Ja pierdzielę, widzicie? Takie problemy mamy.
No to jest wyżej.
Gdzie to było?
One są widoczne dosyć wyżej.
A może to...
To są pnącza jakieś.
Z kwiatami.
No niby tak, a ona nie miała pnączy.
No a dobra, to może być.
No dobra.
Nie, to mi i tak się bardziej z tym kojarzy już, wiesz, bo tamte jakieś dziwne były.
No okej.
Dobra, to weźmy, no... Yy... No, różowe, o, tu jakieś jeszcze ten... O, to, to bardziej przypomina.
O, okej. No dobra.
Tak, i to przekopiujemy tu i tu. I tu też. O, jest spoko nawet.
O, dobrze. A to jest dopiero jeden strój, jest jeszcze wyjściowy.
No bo ona nic nie miała więcej w sumie, co jej dawać.
Nie. Nie no, kij.
No dobra, teraz najbardziej bezsensowna rzecz, bo dajemy te inne stroje.
<laughs> No wiesz, no.
Chapadu.
O, na szczęście może mieć to, więc to jej zostawiamy, bo po co?
Chapadu.
Właśnie. To jest jej wyjście. To te, a nie.
Balumi Lazixna.
No, niech se ma to i tyle.
Balumi Lazixna.
Dobra, tutaj nie trzeba się zbytnio starać przy tym.
No.
Sportowe.
Fajny sportowy strój.
Azasnox Bimba.
To bardziej wygląda, jakby chciała kwiaty, yy, kurde, sadzić.
No, niech ma ogrodniczki, nie wiem dlaczego, ale niech ma.
Takie papatkowe trochę, nie?
Ej, właśnie, nie, dobra, nie, nie.
Ale... Aha.
Yy, czy na pewno chcesz anulować? Nie, dobra, inaczej to zrobię. Dobra, tak, ale nie.
Właśnie, bo papatka miała takie, nie?
Tak, właśnie i te włosy jeszcze dodatkowo. Chodzi mi o to, że one są teraz zbyt podobne. No, dajmy to.
<laughs> Ej, dobra, to, to, to trochę takie nordyckie to to jest, nie? Ale tylko ty...
Czy jej to zostawić?
No? W sensie yy, to na tych nogach, nie?
Aha, no dobra.
O to mi chodziło.
Tak, tak, tak. Zajebiście. Dobra, nie wiem, co tu zrobić.
Jest dobrze, kurde.
Anavit.
No, strój. Dajmy jej jakiś zwykły.
Anavit.
Dajmy jej zaraz biały i tyle.
No. Tu już się nie trzeba starać zbytnio.
No, okej. To teraz cechy charakteru.
Aha. Przełączmy, aby nie widzieć na gości.
Właśnie, bo to przyjazne dzieciom, a tak naprawdę to nie.
Dodaj cechy. No to co, może zrobimy, że ona będzie geniuszem, bo ona jest mądra.
Eee... Aha.
Eee...
Mm.
No.
Tak średnio to trochę pasuje.
Le, odważna.
O, odważne.
No tak jak on w sumie, nie? Sprawna fizycznie. Tak, czy nie?
No, może być sprawa fizycznie.
Ym...
Hmm.
No, przyjacielska i dobra.
Przyjacielska. Jeszcze coś. Jeszcze jedno, nie?
No jeszcze można dać dobre.
A, no to będzie dobra. No i elo. Światowej sławy chirurg. Dobrze.
Zajebiście.
No, będzie chirurgiem.
No, sushi.
Weź jej jakąś rybę daj. Coś z wody.
Homar z wody.
Homar, homar z, z, z ziemi.
Narbo Websy Bonakadu.
No, mi taki strzelec, nie wiem czemu.
Jest okej. Okay. Bo strzela z łuku.
A, dobra, okej. Nie?
No i przyjmij. No i cóż, i to by, będzie koniec, tylko jeszcze ustawimy im ee, no, relacje.
Rodzeństwo.
Okej. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I cóż, do następnego.
Pa.